Oficjalnie na kanale twórców Poppy Playtime, czyli Mob Games, pojawił się zwiastun długo wyczekiwanego trzeciego rozdziału Poppy Playtime. Zwiastun ten zdradza nam sporo sekretów fabularnych oraz smaczków, na które natrafimy w ramach nowego chaptera gry. Jesteście ciekawi, co takiego się dowiadujemy oraz jakie sekrety skrywa tenże trailer? Jeśli tak, to zaczynajmy! I by the way, dwa tysiące łapek w górę, to od razu robię kolejny film o Poppy Playtime. Na pierwszy rzut oka rzuca nam się oczywiście podejrzana maska przeciwgazowa, a w tle jakiś utleniający się czerwony gaz. Ciekawe, jakie ma właściwości. Wspomniana maska oraz gaz zostały umieszczone na grafice prezentującej nowy rozdział. Być może należy ona do eksperymentu jeden zero zero sześć, być może do Elliota Ludwiga. To się jeszcze okaże. W tle za to widać zabawki powiązane z minigrami, takie jak P J Puck a Pilar oraz Bunzo Bunny. Jednak co podejrzane i dosyć intrygujące, znajduje się tam też usunięta z drugiego rozdziału Daisy, która początkowo miała pełnić rolę Bunzo Bunny'ego w minigierce Muzyczne Memory. Ta postać niestety została usunięta, jednak powróci. Z informacji od Mob Games zabawka ta ma być wyjątkowo przerażająca, jedna z najstraszniejszych, więc osobiście nie mogę się doczekać spotkania jej w grze. A wy? Dobrze, zobaczmy teraz, jak wygląda sam zwiastun. Oczywiście na dole umieszczam wam napisy po polsku, później zajmiemy się analizą i sekretami tego trailera.
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams. We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co. I announce PlayCare, our very own on-site orphanage. A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet.
O właśnie, to jest ta wspomniana maska. Coś czuję, że może być powiązana właśnie z Elliotem Ludwigiem, zresztą ten gościu w tle brzmi trochę jak on, czyż nie?
May PlayCare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
A właśnie, te krzyki w tle to ewidentnie jakiś aplauz. Zgaduję, że nagranie to pochodzi z dnia otwarcia fabryki Playtime Co. Jednak słuchajcie się uważnie, zaraz po tych krzykach radości słyszymy jakby krzyki przerażenia wśród dzieci. Może lekko sobie dopowiadam, ale sami się wsłuchajcie dokładnie i dajcie mi znać w komentarzu.
Oczywiście na końcu tego trailera pojawia się informacja, że chapter trzeci wyjdzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale do tego czasu, widzowie, będziemy na szczęście otrzymywać takiego rodzaju ciekawe zapowiedzi, czy to teasery, czy to trailery, a na chwilę obecną to nie wszystko, co wiemy, ponieważ jeszcze trochę wiemy. Także posłuchajcie pozostałych informacji o trzecim rozdziale Poppy. A mianowicie, przechodząc do analizy tego trailera, ze stylu wypowiedzi zapewne słyszeliśmy tam Eliota Ludwiga. On od zawsze chciał, aby jego praca przyniosła uśmiech na twarzy dzieci. Może mówił to ironicznie, a może prawdziwie. I w sumie o tym była mowa w tym trailerze, więc raczej na sto procent to jest on, bo nikt inny z fabryki nie miał podobnych jakby zamiłowań, podobnych wartości, idei. Do tego warto zauważyć, iż skoro pokazano nam maskę oraz ten gaz, a sam zwiastun nawiązywał do początku fabryki, możemy dzięki temu stwierdzić, iż owy gaz, owa maska wykorzystywane były już od dawien dawna, na samym początku istnienia Playtime Co. A na czym mogliby wykorzystywać taki gaz? Cóż, zapewne był wykorzystywany podczas tych wszystkich eksperymentów, które, przypomnę, były wykonywane na sierotach, aka adoptowanych dzieciach. Być może gaz ten służył do ich uśpienia, uspokojenia, albo jako inny tego typu stymulant. Co wy sądzicie na ten temat? Być może wy macie jakieś inne ciekawe pomysły, do czego mógł być wykorzystywany w początkach fabryki właśnie ten gaz. Po obejrzeniu tego trailera kilka razy prawdopodobnie odkryłem też naszego głównego wroga, aka przeciwnika, z którym zmierzymy się w trzecim rozdziale, a przynajmniej jedną z takich kluczowych postaci. A mianowicie w tym momencie widzimy wspomnienia z poprzednich chapterów. Mamy tutaj zniszczonego Huggy'ego Wuggy'ego, reprezentującego pierwszy rozdział i fakt, że udało nam się go pokonać. Mamy następnie Mommy Long Legs, reprezentującą oczywiście drugi rozdział Poppy i tam oczywiście ją pokonaliśmy. A potem nagle pojawia się nasz dinozaur Bron, który jak wiemy z fabuły gry uwielbia dużo jeść oraz czarny humor. Pierwszy z brzegu jego żart brzmi następująco. Wiecie, jak nazywa się najstraszniejszy dinozaur? Ja, Bron. Ta, mówił o sobie i być może jego żarty spełnią się na ramach trzeciego rozdziału Poppy. Chcielibyście? Bo tak się zastanawiając, w sumie ta postać jest tutaj niby rozwalona, że ją pokonaliśmy, ale z Bronem jeszcze nie walczyliśmy, więc tak jakby to jest taka ala przyszłość i dopiero go pokonamy w trzecim rozdziale. Czy myślicie, że tak jest? A może to znaczy coś innego? Dajcie znać w komentarzu. Co więcej, w samym zwiastunie znajduje się oczywiście sekretna wiadomość. Jak mogłoby takowej zabraknąć? Oczywiście nie jest ona jakoś mega ukryta, jest dosyć jasna i nie do końca taka sekretna, jednak mogła umknąć, jeśli oglądaliśmy to bez myślenia o fabule gry i tak powiedzmy bez zastanowienia, skupieni po prostu na tym, co się dzieje. Otóż Elliot Ludwig mówi, że chciał chronić dzieci przed potworami z zewnątrz. Jednak do chwili obecnej większość teorii mówiła, że to Elliot Ludwig był odpowiedzialny za zmienianie dzieci w potwory, był odpowiedzialny za ten cały program adopcji i ogólnie za tworzenie tych zabawek z dzieci. Więc tutaj mamy mały taki plot twist. Okazuje się, że Elliot może być dobrą postacią. O czym w sumie już wam mówiłem jakieś dwa trzy miesiące temu, o tym, dlaczego osoby przedstawiające fabułę Poppy Playtime byli w błędzie. Polecam sobie nadrobić ten materiał, bo naprawdę ciekawy. No i tutaj, widzowie, dochodzimy do wniosku, iż Elliot Ludwig rozpoczął tą adopcję dzieci w fabryce z dobrym zamiarem, a to Late i pozostali zarządcy przemienili jego cudowne plany w prawdziwy koszmar, który teraz się ziścił. I ciekawe w ogóle, co się z Elliotem stanęło, skoro na początku miał dobre intencje, to być może z uwagi na fakt, że chciał, żeby wszystko było dobrze, no to reszta zarządców mogła tak jakby się przeciw niemu zmówić i następnie wziąć go, złapać i przeprowadzić na nim eksperymenty i uczynić z niego ten eksperyment jeden zero zero sześć, a później gościu chciał się na nich zemścić i tak się zaczęła cała ta rewolucja w fabryce. Myślę, że to jest możliwe na chwilę obecną, ale inne teorie też są bardzo możliwe. Jednak w moim osobistym odczuciu ta jest jedną z najbardziej prawdopodobnych, chociaż myślę, że mogło być trochę inaczej, jednak czuję, że będzie tutaj jakiś element zdrady i rzeczywiście on został jakoś zdradzony, w efekcie stał się tym potworem, no i potem jako potwór ch- chciał się po prostu zemścić. Myślę, że to będzie jakoś w takim właśnie stylu rozegrane. I tak swoją drogą, widzowie, widzimy teraz, że rozdział pierwszy był zasadniczo demonstracją techniczną tego, jak powinna wyglądać nasza gra Poppy Playtime. Kolejno rozdział drugi był już taką wspaniałą, długą i przerażającą przygodą zbudowaną na podstawie historii rozdziału pierwszego i tutaj była naprawdę rozbudowana fabuła. No i teraz rozdział trzeci wygląda na to, że może pobić poprzednie rozdziały o głowę, a same porzucane po całej fabryce zabawki zdają się jeszcze do tego skrywać istotne wskazówki dotyczące całej historii fabuły gry. Będzie zapewne to bardzo skomplikowane, ale kiedy wyjdzie całość, kiedy poznamy wszystkie szczegóły, jeszcze raz postaram się zebrać informacje, no i powinniśmy wtedy stworzyć kolejny materiał, aby przedstawić ponownie całą fabułę gry, żeby wszystko było jasne. A po więcej zostaw suba.